Cześć, z tej strony Igor. Ze mną jest dzisiaj.
Eryk!
Zagramy sobie w Krycal.
O, no włączę szybko, bo się zdążysz.
Weszłem właśnie. Jest jeden na jednego.
Jaki jesteś?
Chyba z mieczem albo bez.
To jakie masz napisy?
Czekaj, ja jestem złodziejem.
Pokaż.
No to czekamy, aż wejdą mi. I jakby co, to o grafikę niestety nie da się zmienić.
Tak, ja to tak mówił.
Cisza. Jak wiecie, to weźcie, napiszcie w komentarzach. Jezu, jak się leją. No zabiję go. Okej, no to lecimy. 1-0 dla niebieskich.
Jest 2 na 1.
Czy na mnie. I mam bombę. To jest serwer. Wychodzimy na inny serwer.
Wejdę do ciebie, czekaj.
Okej.
O nie, już jest 3
Okej, to zostaw. To lecimy 3 na 2 jest, ale okej.
Pokaż. W drzewie?
No.
Jest to w ogóle u mnie?
Jest trzech gości u ciebie. No to lecimy z tym koksem.
Okej, biorę od.
Dziękuję.
Leć na punkt A, szybko. Oj, git. Nie martw się, razem na ciebie dwóch gości.
A gdzie są?
Nie powiem ci. Ha, jeden ci ma.
Nie zdążę zabić. Zabiłem cię?
Nie. <coughs> Okej, lecimy dalej. 4400, snajper. Teraz będzie snajperollo trollo.
403.
Okej, lecimy.
Nie chcę strzelacie.
Słyszysz snajperkę?
Tak tu.
Okej, no to... Proszę ścisz troszeczkę telefon, bo... O, już. Już, już.
A ci się udało.
O, dwa fragi, jej. Ale nie wiem, czy więcej. Gdzie on jest? Gdzie jest twój Eryk?
Jest przed tobą, przed tym autem, przed tym autem.
Taka cisza.
Odwróć się, debilu! Nie ty! Nie ruszaj! Za tobą! O debil.
Yeah! Ponownie!
Ile jest?
Ile jest właśnie? 3 na 3.
Ale 8 do 58 2. O nie, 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 panie!
Okej, jeszcze tak chwilę poczekam, aż będzie jeden zostanie. 5 minut nagrywania. I dobijemy tak do 8. O Jezu, już słyszę strzały. O ten. Tyś! Bym przeklnął, ale nie wolno przy widzach. Weź mnie zostaw!
Jak możesz?
Ja? Jest! Dwóch zabił! Odwróć się, odwróć się, odwróć się! No nie, odwróć się, nie plantuj bomby! Nie, on nie ma bomby, a nie ma bomby!
Ja pierdzielę. Ała. Ty kurde, no nie, wygrają to, mają szczęście teraz. Jak wam się spodoba filmik, możecie zalajkować i zasubskrybować mój kanał. No to lecimy dalej. Ale jestem, kurde. Słyszałeś strzał Eryk, snajperki? No szkoda, bo to ja. Ja zaskakam? Ile jest w ogóle? D, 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 nie wolno tak.
No słuchaj.
Ajajaj.
Dobrze.
Nie tu. O tam, tam, tam. Jaki headshot! Centralnie stanął i taki headshot. Erek, 7 minut. Erek.
Ja się przyswoję.
W tym filmiku to było na tyle.
Yeah.
Do następnego. Cześć. Też się no pożegnaj.
Cześć!
Na razie.